W firmie HDMachinery oprócz tego, że możecie poszczególne wyposażenie omówić na kartce i obejrzeć parametry na przysłowiowej broszurze, możecie też fizycznie dotknąć różne modele z różnym wyposażeniem. Ten egzemplarz, model 780, wyposażony w silnik Changchai czterocylindrowy i również zwykłe ramię bez teleskopu. Opony 31-calowe, bieżnik farmerski, do wyboru wspomniane wcześniej alternatywnie za dopłatą tak zwany grass tire. Standardowo w zestawie otrzymujecie od firmy MISATO widły zwykłe, jak i łyżkę 4 w 1. Alternatywnie tego wyposażenia, tych akcesoriów jest bardzo, bardzo dużo. Na przykład widły można sobie wybrać regulowane hydraulicznie, gdzie rozstaw będzie regulowany w zakresie, jaki jest wymagany przez użytkownika. Ten egzemplarz ma tak samo wyposażoną kabinę jak wcześniej omawiany w czarnym kolorze, więc nie będziemy o niej zbytnio opowiadać, ale zaproszę Was tutaj pod pokrywę silnika, gdzie mamy czterocylindrowy silnik firmy Changchai. Też na pierwszy rzut oka bardzo mocno wychwalany i wspomniany kompresor klimatyzacji. Znacznie poprawia komfort użytkowania. I również w tym egzemplarzu grzałeczka płynu chłodniczego, by troszkę poprawić komfort przy rozruchu i start silnika. Silnik na pompie rzędowej, w przeciwieństwie do Yanmara, który jest na pompie rotacyjnej. Firma MISATO oferuje wiele rodzajów ładowarek, od 800 kg do 2 ton. W tej chwili na magazynie posiadamy kilkanaście maszyn. Jeżeli jakieś szukacie, na pewno doradzimy. Możecie się przejechać, wypróbować. Być może jedna z nich jest właśnie dla Was.